Dzień dobry, dzień dobry. Witam wszystkich serdecznie na kolejnym dniu turnieju.
Pamiętaj, że w każdej chwili możesz wesprzeć nasz kanał. Na zrzutce, na Patronite, możesz go zasubskrybować lub dać lajka. Liczymy na Ciebie.
Turnieju. Kolejny dzień, kolejne walki, kolejne emocje, kolejni kolesie cholernie mocni ode mnie. O pięćset punktów mocniejsi. Brzydko z ich strony. Nie zmieniamy, żółty na froncie, atakujemy tak, jak jesteśmy tutaj. Mhm. I zaatakowaliśmy. I co dalej? Dużo zieleni. Pójdziemy w tego. I pójdziemy w tego. Dużo zieleni, niestety skończył się nam fiolet. I to jest minus. Uzupełnimy troszkę energii. Tego można i tak naładować. Licząc, że właśnie jakiś fiolecik starczy. Pięknie. To było świetne. Jeszcze tego by mi mogło tu rozwalić, ale walmy, walnijmy sobie tutaj raz. Uhuhu, walnijmy sobie tutaj drugi raz. Ile on ma? Ile mu zostało? osiemdziesiąt dziewięć. No to te dwa klocki, trzy klocki. Nie możemy dwóch, szkoda. Jakbym dał tamte, to bym fioletem podszedł, ale damy tak. Damy sobie tutaj. Pięknie, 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 pięknie się klocki ułożyły. Naprawdę dużo szczęścia teraz. I chyba nie pozwolimy odpalić Gravelowi. Szybciutko poszło. O, jednak pozwolimy. Poczekajcie, bo to nie poszło tak szybko, jak myślałem. <laughs> To jeszcze nasz Gravelik. Bo ile on nam tam dodaje tego życia? To sporo. <laughs> Jest. Tym razem się udało. Zobaczmy, kogo mamy kolejnego. Tym razem niebieski, a nawet dwa niebieskie, więc trzeba pójść w zielonego. Zielony. Zielony, zielony. Zielony na pewno będzie krzewo, na pewno będzie Hisan i na pewno będzie... Tu był krzewo, panie krzewo, nie, nie uciekamy. I co jeszcze dać tutaj? <laughs> Przydałoby się leczenie w innym kolorze, ale chyba go nie mam.
Mm, bo mam tylko zielone i czerwone, a czerwone tutaj nie działa. W sensie, że go nie ma. Kogo by tu dać? A dajmy tego, niech ich atakuje, zobaczymy. Atak. Troszkę zielonego jest, ale nie za dużo. No właśnie, więc jest go troszkę za mało. Ale wystarczy na tego jegomościa w tej chwili na sto procent. Świetnie. Tu dajmy niebieskiego, czerwonego i zobaczmy, jak ten zielony pójdzie. Znowu nam się coś zielonego ułożyło. To dobra informacja, ale to już jest gorsza, bo oni teraz nam odpalą właśnie. Informacja jest gorsza, zabili nam dorsza. Ho, ho, ho. Tak i tu wystarczy i tak, bo tu mamy zielonym zrobimy posłuchę, dobrze. Odpalimy. Odpalimy też tego. Tam na razie nie chcę, bo na razie chcę skończyć tutaj z tymi misiami. Ach, tu Belit mi ściągnie w tej chwili. Właśnie. Ściągnie mnie wszystko, co ma ściągnąć, ale my go osłabimy dla niebieskiego i niebieskim dobijemy. Więc to jest dobre. I co dalej? Dokończmy tę nierówną walkę. Poczekajmy, aż spadnie tu jakiś zielono-niebieski kolor. Dobra, mamy zielonego. To powinno nam zrobić robotę. Raz, dwa. Na wszelki wypadek jeszcze niebieskim dobijemy. Ona się już i tak nie może leczyć, a przynajmniej nie tak mocno. Starczy? Starczyło. Dobra, dalej. Ruszajmy. Kolejna walka zielony. To pójdziemy w taki sam sposób.
No dwa dziewięćset jedenaście to już jest mega zacny przeciwnik. No. I cóż my z tym zacnym przeciwnikiem zrobić możemy, jak zieleni nie mamy? Liczyłem, że tu mi wpadnie zielony i zaryzykowałem, ale to ryzyko się kompletnie nie opłaciło. No, czy pięć wystarczy na dwudziesty level? pięć nie wystarczyło, ale kolejne dwa już tak. To była dobra informacja, ale to tyle z dobrych informacji. <laughs>
Tu mi Bjorn zaraz przypieprzy i to zdrowo. I ja nie zdążę odpalić, zanim on mnie walnie. Tylko pytanie, kogo mi zmiecie. To jest nawet stosunkowo dobra informacja dla mnie. Ile ma ta małpeczka? Ta, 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 ta. Nie ma tak dużo. Może się uda ją uderzyć. Zobaczmy. No i uda się, pięknie. To jest jeden pozytyw. Aj, no ale po co mi to ucieka do góry? No. Nie walnęło, no to nieźle. To już gorzej. To zrobimy to w taki sposób, bo tu się trzeba pozbyć tego gnojka, zanim on mm, odpali. W sensie zanim odpali lekarz ichni. Czy to już? Tak, to już się udało. Teraz zrobimy tak. I się drugiego pozbyliśmy. Lekarz im odpalił, no ale to już pal, pal licho. Tego lekarza. My tu sobie zaatakujemy tak. I będziemy tu w nich tak mocno szli. Mocno szli będziemy sobie. O, jest zielony, świetnie. I znowu Hisanik. No i został nam tylko Gravel. To nie jest wcale taka dobra informacja, bo Grave tutaj akurat w tym przypadku potrafi też krwi napsuć, bo się będzie ładował. Na szczęście my też tego Gravela mamy. Ucieknijmy sobie tak, bo wolałbym tam zaatakować dopiero jak sobie mm, odpalę tego niebieskiego. Nie wiem, czy to mi się uda. Chyba nie, więc muszę w tej chwili tego Gravela, tych pszczółek przynajmniej ściągnąć mu troszkę. Dobra, lecimy tak. Tutaj nie ma co się patyczkować. Lecimy tak. Bo nas tutaj na czas wezmą za chwilę. Na szczęście Hisan zmniejsza trochę leczenie się tego gościa, więc on teraz już się tak dobrze nie wyleczy, jakby mógł to zrobić przed chwilą. O właśnie. Zobaczmy Hisan ile zabiera procent. Leczenia sto procent, tak? Nie, czekajcie. Hisan. Ile tam jest? Minus. Już mu się wyłączyło, sprawdzimy tutaj. Regeneracja spada o sto procent, no czyli w ogóle nie jest się w stanie załadować, kiedy my mamy Hisana.
Obniżenie na niebieski tutaj też trochę swoje zrobi. I go dowalimy znowu niebieskim za chwilę. Ale przydałby się wcześniej Holender. No właśnie, przydałby się wcześniej go zahisanić, ale się to nie udało. Trudno się mówi. Troszkę się uleczy. Ale my tu pociągniemy zaraz. No właśnie, na nic mu się to zdało. Dalej, jeszcze dwie walki przed nami. Znowu podobna sytuacja, więc znowu podobnie pójdziemy. Dwóch żółtych wprawdzie jest. To może jakiś fiolecik, ale nie mam tak mocnego fioletu jak tutaj ten niebieski. Zostawimy tak jak jest. Walczmy. Mm, mm, mm. Cóż tu można, cóż tu można? Można zrobić tak. Pięknie. Można zrobić tak. Bardzo ładnie. Nie odpala jeszcze misiu pysiu kolorowy. I dobrze. Jest spoko. Teraz dajmy sobie w taki sposób. Tutaj podejdźmy. Podejdźmy sobie tym z kolei do góry. Tu meduska oczywiście odpali, nic na to nie poradzę, ale o proszę, tutaj jeszcze jest coś. Boję się, że za chwilę jak mi ten odpali tutaj, skurczybyk, to będzie gorzej. Ale walniemy tutaj i walniemy tą meduzę, trzeba po prostu się jej pozbyć, bo ona też nas tutaj mocno będzie poniewierać, więc jednego mniej. Ładnie zielony tutaj się odpalił też. Mhm. Odpalimy sobie tak i niech nas zaatakuje tenże oto cwaniaczek z bąblem w nosie. I chciałbym, żeby w końcu odpaliła ona, bo na... No właśnie, tylko czy ja nie popełniłem błędu? No popełniłem. Yy, zastanawiacie się, czemu nie uderzałem, bo czekałem właśnie, aż ona odpali, żeby potem z nich ściągnąć mm, efekty, ale w ogóle i tak zrobiłem błąd, no nieważne. Tak i tak. W ogóle tego nie przemyślałem, co zrobiłem. Ale tak to już czasami jest. Po prostu trzeba troszkę zwolnić. Tutaj zaatakujemy w taki sposób. Trochę mam za mało. No właśnie, trochę mam za mało. Czego mam za mało? Zielonego mam za mało. Pało. <laughs> Ile mu tam jeszcze? No zero w końcu. Dobra, my tutaj niestety nie zdążę przed odpaleniem właśnie tego klocka. Uff, udało mi się. Tu zrobimy tak, tu zrobimy hisanka. Potrzebujemy niedźwiadka? Nie potrzebujemy niedźwiadka póki co. Niebieskiego też w ogóle za dużo tutaj nie ma.
Dobra, to weźmiemy sobie tak, czerwonego ściągniemy. I ściągniemy sobie tak sobie ściągniemy. O. Tu już damy niedźwiadka, bo ta menda zaraz odpali. Niech sobie niedźwiadek chodzi, coś tam zawsze u-, u-, uratuje nas może trochę. Dawać zielonego, dawać, dobrze, wal go dobrze. Kolejny padł. Zrobimy tak i tak i tak. Dobra jest, mocno w niedźwiadka przywalił, dwieście siedemdziesiąt. Mimo tej obrany, obrony niedźwiedziej, no to sporo. Znowuż tak i tak. I to chyba wystarczy. No to już nie są łatwe walki z takimi przeciwnikami. Ruszajmy na ostatnią bitwę dzisiaj. Aj, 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 aj. Chiński sprzedawca jaj. Bardzo, bardzo, bardzo dobre ustawienie na froncie. Co robi ten w kostiumie? Regeneruje dwadzieścia dwa i plus dwadzieścia cztery regeneracji many. No to jest dosyć dobre ustawienie. Obawiam się, że tutaj nie dam rady. No dobra, poszło tak, to poszło, trudno. Tu by mi się jeszcze zielony przydał, ale się nie wjechał. I tak. Właśnie tak. Po to, żeby tutaj, no krzewo zaraz spadnie, żeby tu uderzyć i tu w osłabionego właśnie uderzyć. Ale to już mi się tutaj nic nie wydarzy ciekawego. Holender. No, zielony jeszcze uciekł. Ten wzmożył o wszystkim przyspiesza many. I wszystkich leczy, ale fajny. No to się mocno poprawił. To muszę, muszę sobie kostium do niego zrobić, bo nie znałem jego kostiumu, a mam go. Tak mi się coś wydaje, że tego braciszka tutaj u mnie, u mnie on jest. Zdecydowanie on gdzieś tam jest, ale z, tak, z takim brakiem zielonych nie powalczymy. No właśnie. Ani niebieskiego nie widzę, ani zielonego nie widzę, nic nie widzę. O, teraz widzę niebieskiego, ale teraz to ja już mogę sobie tego niebieskiego pompkę wsadzić właśnie. To ostatnie podrygi.
Rozwalonej frygi. <laughs> No niestety. Dzisiaj nie poszło, niestety. I tak trudnych przeciwników pokonywałem, więc jestem zadowolony w miarę. Co nie zmienia faktu, że i tak jutro wystartujemy sobie dalej. Ostatni dzień. Zobaczymy, jak nam jutro pójdzie. No cóż. Ani dobrze, ani źle. Miłego dnia, miłego wieczoru, miłego popołudnia. Hej, cześć. Do jutra.